Artykuł 2. Uczestnictwo w życiu społecznym. Władza. Społeczność ludzka nie może być dobrze zorganizowana ani wytwarzać odpowiedniej ilości dóbr, jeśli jest pozbawiona ludzi sprawujących prawowitą władzę, którzy stoją na straży praw i w miarę potrzeby nie szczędzą swej pracy i starań dla dobra wspólnego. Władzą nazywa się upoważnienie, na mocy którego osoby lub instytucje nadają prawa i wydają polecenia ludziom oraz oczekują z ich strony posłuszeństwa. Każda wspólnota ludzka potrzebuje władzy, która by nią rządziła. Ma ona swoją podstawę w naturze ludzkiej. Jest konieczna dla jedności państwa. Jej zadanie polega na zapewnieniu, na ile to możliwe, dobra wspólnego społeczności. Władza, której domaga się porządek moralny, pochodzi od Boga. Każdy niech będzie poddany władzom sprawującym rządy nad innymi. Nie ma bowiem władzy, która by nie pochodziła od Boga, a te, które są, zostały ustanowione przez Boga. Kto więc przeciwstawia się władzy, przeciwstawia się porządkowi Bożemu. Ci zaś, którzy się przeciwstawili, ściągną na siebie wyrok potępienia. Obowiązek posłuszeństwa domaga się od wszystkich okazywania władzy należnego jej uznania oraz szacunku i, stosownie do zasług, wdzięczności i życzliwości osobom, które ją sprawują. Święty Klemens Rzymski, papież, jest autorem najstarszej modlitwy Kościoła za sprawujących władzę polityczną. Daj im zatem, Panie, zdrowie, pokój, zgodę i stałość, aby sprawowali bez przeszkody tę władzę, którą Ty im powierzyłeś. To Ty sam przecież, władco nieba, królu wieków, dajesz synom ludzkim chwałę i godność i władzę nad tym, co jest na ziemi. Ty więc, o Panie, kieruj ich wolą według tego, co jest dobre i miłe w Twoich oczach, aby sprawując zbożnie, w pokoju i z łagodnością daną im przez Ciebie władzę, zyskali łaskę Twoją. Podczas gdy władza należy do porządku ustanowionego przez Boga, to jakiekolwiek ustalenie rodzaju rządu i desygnacja rządzących powinny być pozostawione wolnej woli obywateli. Różne ustroje polityczne są moralnie dopuszczalne, pod warunkiem, że dążą do prawdziwego dobra wspólnoty, która te ustroje przyjmuje. Ustroje, których natura jest sprzeczna z prawem naturalnym, porządkiem publicznym i podstawowymi prawami osób, nie są w stanie urzeczywistniać dobra wspólnego narodów, którym zostały narzucone.
Władza nie otrzymuje prawowitości moralnej sama z siebie. Nie powinna być sprawowana w sposób despotyczny, lecz działać na rzecz dobra wspólnego jako siła moralna, która opiera się na wolności i świadomości wagi podjętego zadania. O tyle prawo ludzkie ma istotne znamiona prawa, o ile jest zgodne z prawym rozumem. Wówczas jest jasne, że pochodzi od prawa wiecznego. O ile zaś nie jest zgodne z rozumem, nazywa się prawem niegodziwym. W takim bowiem przypadku nie ma istotnych przymiotów prawa, ale jest raczej jakąś formą przemocy. Władza jest sprawowana w sposób prawowity tylko wtedy, gdy troszczy się o dobro wspólne danej społeczności i jeśli do jego osiągnięcia używa środków moralnie dozwolonych. Jeśli sprawujący władzę ustanawiają niesprawiedliwe prawa lub podejmują decyzje sprzeczne z porządkiem moralnym, to rozporządzenia te nie obowiązują w sumieniu. Wtedy władza przestaje być władzą, a zaczyna się bezprawie. Jest wskazane, by każda władza była równoważona przez inne władze i inne zakresy kompetencji, które by ją utrzymywały we właściwych granicach. Na tym właśnie polega zasada państwa praworządnego, w którym najwyższą władzę ma prawo, a nie samowola ludzi. Niełatwy dziś temat, bo twórcy katechizmu przedstawiają nam taką trochę idealną sytuację, a wiemy, że życie przynosi sytuacje nieidealne. Dlatego ja dzisiaj zachęcam tak naprawdę do dwóch rzeczy. Po pierwsze, żeby sobie uświadomić, wbić do głowy, jeśli jeszcze tego nie mamy, że jeżeli jakieś prawo jest niegodziwe, jeżeli jakieś prawo przeciwstawia się porządkowi moralnemu, jest sprzeczne z prawem wiecznym, z prawem naturalnym, to absolutnie to prawo nas w sumieniu nie zobowiązuje. I że my tutaj nie mamy dylematu moralnego, bo my wiemy, co my mamy robić. A druga rzecz, o którą mi chodzi i którą chcę powiedzieć, no to jest znacznie trudniejsza i jest to wyzwanie też dla mnie, żebyśmy wzięli sobie dzisiaj tę modlitwę świętego Klemensa Rzymskiego, zajrzeli do niej jeszcze raz i pomodlili się za tych, którzy nie są po naszej stronie politycznej, to znaczy nie wiem, jakie macie poglądy i wszystko jedno, jakie macie, ale pomódlcie się właśnie za tę drugą stronę. I możecie sobie zwizualizować konkretnych polityków, konkretne ugrupowania, konkretne osoby i prosić o zdrowie, pokój, zgodę, stałość, o to, żeby Pan kierował ich wolą, żeby mogli sprawować władzę pobożnie, w pokoju, z łagodnością, żeby mogli się Bogu podobać. Domyślam się, że to może nie być proste, może weźcie sobie inną modlitwę, ale naprawdę zachęcam do tego, żeby dzisiaj pomodlić się za tych, którzy są w tym innym obozie, jakikolwiek by to obóz nie był.